Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj wam pokażę saszetkę pojedynczego Zingsa i jeszcze coś, ale później się dowie. Już to otwierałem. Tu jest pan Jajko. Ma czerwoną pelerynę, jest zły. Taka mi się trafiła gazetka. Gazetki wam nie będę pokazywał, bo w innym odcinku wam pokazywałem. Taki obrazek mi się trafił. Gazetki. I patrzcie, ten jajo jest na gazetce. I, i mam też pana Mięsko, który jest tu na gazetce. A tak wygląda opakowanie super zingsowe. Dobra, pokażę wam trochę, ale będzie to szybciutko. Jest osiemdziesiąt zingsów do zebrania, do kolekcji. I są filmiki, można oglądać, super zingsowe. A to, co miało być niespodzianką, co to będzie, co to będzie, to jest Super Zing z Super Sliderem. Znaczy, znaczy z BlasterJetem. Otwieramy. Nie otwierałam tego jeszcze. Trafił się pan okulary. Pan okulary, widzicie? Będę miał drużynę. I pojazd. A i, i mi się trafił powtórka pojazd. Mam powtórkę pojazdu. Zobaczmy, co dzisiaj pootwieraliśmy. Znaleźliśmy pana jajko, pana okulary, pojazd z niebieskim dyskiem. Oto właśnie takim. Nie będę go wkładał, bo pokażę wam ten inny pojazd, bardzo podobny. Jak widzicie, też ma ten taki dysk, ale jest trochę inny. Różni się trochę. I, I mieliśmy taką gazetkę, takie opakowanie takie, ale gazetki tej wam nie pokazałem. To są pojazdy, jakie można na przykład znaleźć. A tu mm, są kto z kim walczy.
Ma, mam też okulary, tylko okulary e, pod, no, o, o, jak, no, okulary, o, takie do nurkowania. Okulary do nurkowania, to okulary są przeciwsłoneczne i jak porazi słońce, to nic się nie stanie, bo to są okulary przeciwsłoneczne. To jest dobry zings, a to jest zły, czyli trafił mi się jeden dobry, a jeden zły zings. I jeden dobry pojazd, a w nim ten zings. Zobaczmy sobie, jak zings wygląda w pojeździe. Brum, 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 brum. Strzelam moim dyskiem. Bum. Strzelę w ten pojazd. A, dysk mi spadł na podłogę. Tylko nie to. Nie mam pocisku. Te, te, albo ja muszę polecieć na miejsce po, pocisk. Teraz muszę go tylko włożyć. O, włożony. Muszę pokonać pana Jajko. Poszukam go, ale przecież on to cały czas jest. Walka! Po tobie! Hurra! Wygrałem, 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 wygrałem. Polecę sobie, polecę sobie i po mój dysk, bo mi spadł, bo mi spadł. Już go wkładam, jest włożony. Ja wygrałem, walczę z panem Mięsko, z panem Mięsko, z panem Mięsko. Do widzenia odcinka. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobał, żeby daliście łapkę w górę. Do widzenia.